Dwa Darki, jak zegarki rano. Cześć. Witamy na kanale Bolek i Lolek już po długiej, długiej przerwie. Równo chyba rok temu żeśmy ostatni film wciepli. Dzisiaj z Darkiem. Siema.
Gościnne występy.
Gościnne występy. Cobra Carp Team Bytom. Darek tutaj jest chyba prezesem, tak? Tyś jest tak całym założycielem.
Z Robertem my to założyli.
No ale dzisiaj na lód, dlatego że no to chyba będzie ostatnia możliwość wejścia na lód, bo już idą plusowe temperatury, plus 10 w przyszłym tygodniu. Także nie ma co czekać, nie, Darek?
Nie ma, nie ma.
Byli my tydzień temu spróbować tu u nas na Żabich Dołach, na łące, ale <laughs> kuźwa, Porażka totalna.
Porażka.
Darek miał chyba jedno branie, no nie wiem, czy ten kiwok na wietrze mu zawiał, ale co, chyba by miał jedno branie, ale tak to zero. Było jeszcze trzech chopów. Tak, bo jak żeśmy z nimi godali, to powiedzieli, że nic nie chycili, ale jak żeśmy schodzili z lodu, to widzieliśmy jednego okonia, że chyba pociągli, nie, Darek?
No, pociągli na blaszkę, no.
Chyba coś tam pociągli. Ale ogólnie była lipa, nie? Totalna.
Lipa, lipa.
No dzisiaj nie wiem, czy coś się uda, no ale no co mamy robić? No spróbujemy coś się pobawić.
Siedząc w fotelu brań nie będzie.
<laughs> No właśnie, siedząc w fotelu brań nie będzie. Nie wiem, jaki lód, bo tak trochę było plus, potem było minus, ale w tamtym tygodniu lód był u nas tutaj na Śląsku koło dychy miał. Tak wahał się między 8 a 10 czy coś, ale taki czarny był, taki mocny, nie? Chociaż mieli my stracha, bo na lodzie my nie byli już 3 lata. Jak nam pierdolło taka krecha, to żeśmy trochę się zastanawiali, czy... No a takich...
Ciary poszły po prostu.
No a tu też taka trochę waga jest, bo Darek też trochę waży, ja też trochę ważę, no. Także no, trzeba tak uważać, no ale jakoś my tam to przeżyli. No dzisiaj ma być słoneczko, ma być fajna pogoda, na plusie ma być ogólnie. Jeszcze jest minus, nie, Darek?
Jeszcze jest minus, ale płotka powinna się ruszyć.
No, spróbujemy dzisiaj na płotka, okoń. Jakąś mamy starą, zdechłą ochotkę z tamtego tydnia. Darek coś tam świeżego kupił i mamy jeszcze sztuczna. Także takie przynęty będą i trochę Jokersa. Jo go nie zużył w tamtym tydniu, Darek.
Też mi został.
No, takiego mamy trochę Jokersa słabego, ale jakiegoś tam trochę coś tam podnęcimy, nie?
Zapas jest.
No, także dużo spacerowiczów dzisiaj powinno być, bo jest na parkingu dużo aut z samego rana, ale ma być fajna pogoda, także ludzie też korzystają, nie? No dobra, to widzimy się za chwilę.
Z tym, z jakąś piękną płocią albo z okoniem, nie, Darek?
Oby. Oby.
No, zapraszamy do obejrzenia filmu. Jak będzie co oglądać oczywiście, bo tego nie wiemy z Darkiem. Tutaj Bytom, Chorzów, Brzeziny, taki kompleks Żabie Doły. Już to widzieliście na filmach. Kilka stawików jest. To są dwa PZW, Kolejorz i tam jest łąka. My idziemy na ten, na większy zbiornik łąka taki. No zawsze jest ten strach, co włazimy z Darkiem pierwszy raz. To Darek, będziesz robił odwiert kontrolny.
Trzeba, trzeba. Dla spokojności.
Dla spokojności. Chociaż tak ci powiem, jak się wchodzi, to
twardo tu, nie?
Jakoś się pewniej czuję niż w tamtym tydniu ci.
No.
Zbiornik. Wiele, Darek, tutaj ma ten łąka?
Nie wiem, nie wiem.
Z 5 hektarów, 6?
Coś koło tego, no.
No tutaj też fajne okonie są, fajne płocie.
Kiedyś były jeszcze fajne szczupaki.
Były fajne szczupaki, karp, ale dużo razy ryba tu padła, nie?
No, były przy tym. Z PGR-ów tam schodziło.
Bo tutaj są pola obok i pestycydy dają. Szybko sinica się robi tutaj. Kuźwa, mnie się zawsze aż, kurwa, siwe włosy pokazują.
Rozprężył się, powietrza dostał.
No.
Zobaczymy, jakie głębokości. Ale straszy, straszy.
Straszy, ale tak żeś dosyć długo wiercił to.
No, dłużej chyba niż ostatnio, nie? Ale patrz, przybyło tego białego troszkę. 5. 12.
No to idziemy.
12 może.
To powinno być dobrze.
Około 12. Jest grubszy o te 2 centymetry.
Okej. Dobra.
Ten śniegolud, nie?
To tam idziemy naprzeciwko tego drzewa, nie? Na te tam, Darek, tam gdzie oni.
No oni tu widać tak wiertali, bo widać chyba ślady po tych dziurach.
Dobra, idziemy z Darkiem.
Metra.
Tam koledzy z Ukrainy są. Znaczy, żeśmy się po gadce kapli i sikierki poszły w ruch, bo słyszymy. Ale tam jest dzikus.
Siekiera zada.
Co?
Siekiera zada.
Tak.
Ale ogólnie jest fajnie ciepło. Coś. Aby tak było, to by było super.
Darek tu zaczyna. Ja zacznã tutaj. No jestem od Darka jakieś, no nie wiem, z 15 metrów, 20. Będę trochę na głębszym, Darek na płytszym. Zobaczymy, gdzie się coś bardziej sprawdza, nie? Czy ta rybka jest? Logicznie powinna być na głębszym, ale z logiką wędkarstwo nie ma nic wspólnego. Ile?
10, 11.
O. Tutaj trochę jokersa, mączka rybna, no szału nie robi ta moja, no ale tak na taki krótki wypad to. Nie są my przecież na zawodach, a żeby się pobawić trochę. No. Poczekam, niech to trochę namochnie. Mączka rybna mi się bardzo sprawdzała w takie zimne dni, no nie wiem. Może się sprawdzi. A może nie, no ciężko powiedzieć. Muszę trochę schudnąć, bo kuźwa, aż mi się ciężko... A mormyszka tak się sprawdza na płoteczkę, na okonia, pobawić się nią, popracować, jak jest stadko. A na leszcza to tak dobrze podnęcić i poczekać, nie? Jak tam podpłyną te stado, to jest uciecha wtedy, no ale... Pierwsza porażka. Nic się nie dzieje. I tutaj ciekawostka, przenosimy się z Darkiem na dzikus. <laughs> Bo PZW
to był zawsze zbiornik antidotum.
To był zbiornik, który nas uleczył z naszych pragnień wędkarskich. Tam chłopacy też na dzikusie. Jak, bierze coś? Dwa okonie? No, Dareczku, widzisz, dzikusy, kurwa, chytają.
Ale też wiesz, że oni mają, Ukraińcy mają bardzo dobre mormyszki. Ukraińskie są bardzo dobre. Także oni mogą mieć czym.
A tam może te jeszcze ukraińskie okonie pływają. <laughs> To już w ogóle, nie?
No. A, dwa małe okonie już na lodzie chyba leżą.
Nie, w reklamówce są, w lidlowskiej. Dobra, jest.
Z kodem kreskowym.
Co?
Z kodem kreskowym.
Tak. Staw Łąka. Piękne tereny.
Na razie u mnie echo. Darek też się nie chwali, czyli
Spławik stoi.
stoi jak stał.
Przy kiwaniu też nic się nie dzieje.
No poczekamy. No gdzieś ta rybka musi być, Darek, nie?
Musi być, no.
Jest tej ryby tu dużo, dosyć aż dziwne.
Wiesz, bo tu na zawodach latem to normalnie
Także no. Mam nadzieję, że jakąś rybkę zobaczymy na filmie, no ale obiecać tego nie mogę niestety. Bardzo byśmy chcieli. Bardzo byśmy chcieli. Wiesz, Darek, ani te okonie nawet nie chcą, wiesz jak.
No, a tu też tego mikro okunia to było tyle, że się opytli.
No, by ten mały okoń, nie?
No.
To jest ciekawe.
Wszystko się powinno zgadzać, a tu się nic nie zgadza. O, wędki jak zaczarowane. U Darka też.
Nic ani na pływaniu, ani na
Nic, Dareczku? Szalała, szalała. Idymy z Dareczkiem na dzikusa. Tak zbiornik się nazywa Bunkier. Taki malutki. Tam jest bunkier zatopiony, to się tak nazywa. To jest, ma, nie wiem, czy to ma pół hektara, takie fest małe, ale <laughs> nam zawsze ratowało dupę. No jak już tu na PZW nic nie brało, to tam jakieś okonki.
I płotki fajne. Jazgarze wielkie.
Jazgarze wielkie, no.
Bardzo wielkie.
No to chcielibyśmy coś chycić, dlatego chcemy się, bo tak głupio być na lodzie i tu ani razu brania nie mieć, to już w ogóle jest
parodia.
Parodia. Na łące.
Podlodowego.
No, chytali my na 2 metrach, ale nic się nie działo. Może ta ryba gdzieś jest albo na górce na środku, albo w dołku jakimś, ale nie będziemy włazić, bo się trochę boimy tam na te tereny, bo tutaj takie kreski idą.
Popękany jest, nie?
Popękany jest ten lód, to też nie ma co dla ryby ryzykować życie. Też trzeba mieć jakieś... Chociaż może jest, może tam nic by się nie stało, ale tam dupcymy to. Idziemy gdzieś indziej. Jak tu nic nie będzie, no to niestety film będzie tylko z naszymi gębami. Możecie, przerobię je na dwie ryby idące. <laughs> I chuj.
Na dwa jazgarze.
Dwa jazgarze.
No, nie wiem, może jeszcze jak będziemy wracać, to tutaj na kolejorzu jakieś dwie dziury zrobimy tu na głębokim. Tutaj.
Tutaj, no.
No, to może jeszcze tutaj coś potem.
Może by było.
Może nie byłoby to głupie, nie? Bo tu jest twarde dno.
Tu, nie, tutaj na tym dnie pamiętam, że na mormyszkach takie zielsko, takie zgnite wychodziło, ale to tam środkiem.
Aha.
A te krzoki są w wodzie.
No.
A tu pod brzegiem może będzie twardo.
No.
Bo to jednak jest blisko nasypu, to...
No, no zobaczymy. Jakby tutaj się nic nie działo, to może jakieś tam na 20 minut skoczymy. Idzie Darek niezdecydowanym krokiem. <laughs> Się kurwa, no jest strach, no. Musicie to zrozumieć, że to nie jest tak, że jak Darek, wiesz, waży ze 120 kilo,
no,
czy może z ubraniem to ze 130, no to to nie jest tak, że idzie jak sarenka, nie będzie skakał tutaj po lodzie, no niestety. Tu, Dareczku, mi się wydaje, jest tak fajnie, tu jest taki rów leci. Tu, jak tutaj, pamiętasz? Tu byś ty, tu jo, albo tu ty, tu jo, możemy tak.
Tu zrobię jakaś stoja. Ja jeszcze chcę dwie zrobić tam.
Aha, dobra, Darku.
Ale to na później, aby się tu nic nie działo.
To ja tutaj będę, dobra, będziemy koło siebie, no.
Ciepło mi.
No. No tak łazimy tam i z powrotem i wiercimy te dziury, a Wiatru nie ma.
wiatru nie ma.
Stary wędkarz prawdę wam powie.
Oczywiście nic nie brało.
<laughs> Także pochycili my duże nic. Niestety, ani brania dzisiaj.
Ale miarowe nic.
<laughs> Wkradł się jakiś błąd albo Ochotka robiła wszystko, żebyśmy nic nie chycili. Także zwijamy manele. I co? Takiego rozpoczęcia sezonu nigdy nie mieliśmy złego.
Ale co się źle zaczyna, to się dobrze kończy.
Ale to, no, mam nadzieję, że co się źle zaczyna, się dobrze kończy. <laughs> Oby na tym kanale jakieś ryby jeszcze były. <laughs> Mamy nadzieję.
Będzie kanał dyskusyjny.
Tak, żeśmy dzisiaj rzecz nagrali, żeby cokolwiek tutaj pokazać, ale na pewno będą zawody, które pokażemy na kanale, kilka wypadów. Coś ciekawego się będzie działo. Także jak będą chęci oczywiście w nagrywaniu, to będziemy nagrywać. My się z Dareczkiem żegnamy, nie, Darek?
Do następnego.
Do następnego bezrybia. <laughs> Kuźwa. To jest niemożliwe. Ani jednego brania, nie? Trzy zbiorniki, 1000 dziur.
Zanęty, jokersy, ochotki i się nic nie dzieje. Ale bywa i tak. No niestety, ryba też musi mieć szansę, trzeba jej dać. Ale dziwne to jest, bo liczyliśmy na małe okonie, chociaż tam na dzikim Ukraińcy jakieś tam do reklamówki z Lidla coś już tam pchali, także tam chyba coś się działo.
No, małe.
Albo mieli lepszy sprzęt.
O, Ukraińcy mają dobre mormychy.
Może mają dobre mormychy.
Dobre było.
My z Darkiem. Może ochotka była nieukraińska i też.
No.
Ja, bo to była chyba ta rosyjska, Darek, dlatego nie brały.
No widzisz.
Żegnamy się do następnego razu znad wody. Przeluftowali my się i tyle.
To jest jeden plus.
To jest jeden plus, no. Pozdrawiamy wszystkich internetowych poławiaczy Przygód <laughs> i pereł.
pereł.
<laughs> Na razie, cześć.